Krótki blok z serii Wiesz co? H2O. Tablica początkowa to rysunek uśmiechniętej kobiety myślącej o oszczędzaniu wody oraz niebieski napis z czerwonym sercem. Woda, używaj, nie zużywaj. Odcinek trzeci. Jak nieświadomie marnujemy wodę?
Woda jest niezbędna do życia, ale także do produkcji jedzenia i każdego otaczającego nas przedmiotu. Jak zaspokoić wszystkie nasze potrzeby i ratować kurczące się zasoby wodne? Odpowiadamy. Cześć, nazywam się Grzegorz Podolski i jestem specjalistą do spraw bezpieczeństwa zdrowotnego wody w firmie AquaNet. Zapraszam Was na kolejny odcinek vloga Wiesz co? H2O. Dziś opowiemy sobie o tak zwanym śladzie wodnym, to jest o całkowitej objętości wody potrzebnej do wyprodukowania jakiegoś przedmiotu. Szybko przekonacie się, że dzięki przemyślanym zakupom ratujemy zasoby nie tylko własnego portfela. Czy zastanawialiście się, ile tak naprawdę jest wody w butelce wody? Otóż dużo za dużo. Do wyprodukowania litrowej plastikowej butelki zużywa się aż 3 litry wody. Dlatego lepiej odkręcić kurek i napić się kranówki, która podobnie jak butelkowana woda mineralna bogata jest w magnez i wapń. W ten sposób oszczędzamy pieniądze, zmniejszamy ilość plastiku i chronimy zasoby wody pitnej. Ugasiliśmy pragnienie. Teraz czas przyjrzeć się naszej liście zakupów spożywczych. Chcąc żyć eko, kupujmy tylko tyle, ile zjemy. Produkcja żywności wymaga bowiem ogromnych ilości zasobów wody pitnej. Oto kilka przykładów. Wyrzucając choćby jednego pomidora, marnujemy aż 13 litrów wody. Kilogram popsutych bananów kosztuje nas zaledwie kilka złotych, a przyrodę aż 790 litrów wody. Najwięcej jednak zużywa się jej do produkcji mięsa. Kilogram wieprzowiny wymaga aż 6000 litrów wody. Stąd prosty wniosek. Jedzenie warzyw i owoców jest nie tylko lepsze dla zdrowia, ale i dla naszej planety. Wygląda na to, że za każdym razem, gdy idziemy do sklepu, odkręcamy wirtualny kran z wodą. Pamiętajmy jednak, że do dyspozycji mamy tylko 2,5% zasobów wody na świecie. Pomagajmy je chronić, wybierając wodę z kranu lub robiąc świadome zakupy. Woda. Używaj, nie zużywaj. Dziękuję za dziś. Widzimy się w kolejnym odcinku.